Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Azachi. To jest sześćdziesiąty piąty odcinek serii Zagrajmy w Heroes of Might and Magic dwa. W poprzednim odcinku ubiliśmy fioletowego do końca oraz żółtego. I też pod koniec odcinka mówiłem, że pozbieram armię i ruszymy na czerwonego. No taką armię udało mi się uzbierać. Mamy sto trzydzieści cztery tytany, sześćdziesiąt feniksów, sto sześćdziesiąt trzy magów, sto pięćdziesiąt pięć trolli i dwieście dwadzieścia rok. I tutaj też widzę właśnie tego namiotu pilnuje czerwony, który ma zakaz ruchu. Więc się do niego udamy. Zobaczymy, co on tam ma. trzydzieści, piętnaście, piętnaście. O kurczę, jaka armia. Ale z tą armią, co my mamy, raczej on się równać nie może. Dobra, rzućmy sobie błogosławieństwo. I tak. Ja może od was. Jeden został, ok. Palnij tu. Palnij tu. Wow, trzydzieści jeden tysięcy. Nieźle. Dobra. Hydry nic nie zrobią, ale zastosuję taktykę, którą najczęściej stosowałem w trójce, jeśli chodzi o misje takie tworzone przez innych, takie fabularne, czyli oślepienie na ostatniego przeciwnika i wskrzeszamy się, aż nie będziemy mieli w ogóle strat. Jeszcze muszę wskrzeszenie znaleźć. O, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie, tylko tytan oberwał. Więc tytana wskrzeszamy. Tytan dobije tą hydrę. No to nie ponosimy w ogóle strat. Ja wiem, jakie to jest hasło, bo sprawdzałem sobie siłę czerwonego. Ja tak naliczyłem, to ma chyba półtora tysiąca kościanych smoków. Hasło to jest właśnie krasnolud. I my się do Green Roota przeniesiemy. Może tutaj. I tak muszę poczekać. To w sumie może być Greenwood. Weźmiemy sobie od razu to, co tam się zgromadziło. Chyba dwa tygodnie czekałem. Chyba kończyłem, to miałem trzeci tydzień i drugi, albo trzeci. Więc też już tak do końca nie pamiętam. Wiem, że podczas czekania to raz mi on się tam, o właśnie, wbił tutaj. I on chyba wtedy właśnie też tutaj. Jak miałem pierwsze podejście, to tutaj mi się właśnie wbił. No to co, przywitamy go chyba.
A, muszę sobie tylko klejnoty wymienić. No tutaj było akurat grubo, jeśli chodzi o te klejnoty. Wszystko, co miałem, to wymieniłem na klejnoty i na złoto. Żeby móc w ogóle zrekrutować tę armię. Ale jeśli chcesz tak się bawić, jak pobawimy. Pytanie do stu punktów, czy ja się tam zmieszczę koło niego. Wulkan, okej. Okay. Do wulkanu. W, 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 w. O, wulkanie. Przynajmniej pozbędziemy mu się jednego. A, to jest przejście tędy. Dobra, to jeszcze lepiej. I masz pięćdziesiąt dwóch kościanych, trzysta siedemdziesiąt sześć liszy. Zacznijmy sobie od grupowego spowolnienia. Załatwimy siebie. Dawaj tutaj. Pozbądź się liszy. O, nie dobiłeś ich. Niestety na nekromantów już nie działa ta, ta, mecha-, ta mechanika, jeśli chodzi o wskrzeszanie, ale mogę to zrobić tak czy siak. Zanim go zakoń-, zanim zakończymy walkę, Feniks powinien go dobić. No i takim sposobem kolejna walka wygrana. Jeden z czerwonych padł. Mernek czy jakoś tak. O, to jest ten. Ja mam statek, więc popłyniemy tutaj. Przejdziemy przez bramę i zajmiemy się podbojem czerwonego i zakończeniem też tej kampanii. Płyń tu. Że uda się przed siódmym tygodniem mu coś przejąć, chociaż i tak on raczej tej armii nie rekrutuje. Chociaż mu wątpię, żeby miał takie liczby, jakie przychodzi, takie liczby, jakimi przychodził do mnie. Czyli sądzę, że on coś tam rekrutuje sobie po drodze. Dobra, tu mamy tak. Ja tego przejścia otwierać nie będę, ponieważ wolę nie ryzykować, że mi nagle tam wypłynie gdzieś. Użyjemy sobie bramy. Zaatakujemy. O, trzysta, dwieście. No właśnie takimi praktycznie samymi kościanymi smokami lata. I tutaj pewnie jest gdzieś ten ich władca. Dobra, zajmiemy się pierw tobą. To będzie spowolnienie. trzydzieści jeden, ok. Tak, ze szczęściem to może padną. No. Zyskujemy plus jeden do ataku.
I tutaj teraz. A jest i kolejna. Darlana. Ale on ma ten minus, że ma bardzo słabych bohaterów. No tylko ta dwójka jest w miarę taka silniejsza. Jak w ogóle ten władca ma statystyki, bo w sumie nie pamiętam. A on jest w miarę solidny, ale armię ma jeszcze, jeszcze lepszą, bo no tak jak mówiłem, tak jak mniej więcej naliczyłem, to było gdzieś tak tysiąc albo półtora tysiąca smoków w jego armii. Także troszkę ich tam nazbierał. A jeszcze nie spotkałem tej jego głównej armii smoków. I tam gdzie jest pięćsetka. Głównie chodzi mi, żebyś ty miał błogosławieństwo. No i gitara. Jeden leży. Ciebie i spróbował, spróbował, spróbowałbym to przejąć, żeby sobie chociaż manę odnowić. Chociaż to chyba odnawia. Chociaż nie wiem, co to jest w sumie. Ale wygląda jak ta fontanna, co może odnawiać manę. Zwolnienie. I ładujemy. Wszystkim, co mamy. Dobra. I teraz muszę rzucić jakieś błogosławieństwo. Bo on rzuci przyspieszenie. Taka tą taktykę kojarzę. Jak wtedy sprawdzałem. A nie, nie rzucił. To dziwne. Wydawało mi się, że rzuci właśnie przyspieszenie. No i dobra. Uciekamy stąd. Powinno mi starczyć ruchu. A. Jednego mi zabrakło. A, tutaj mają kolejny. Mają tłumy już. dziesięć siedmiu. sto jedenaście wampirów. Aha, skacze już do mnie. Cześć kolego. Jesteś ty? Nie. To jest ten Ibn Fadlan. Też ma czterysta. Ja go akurat nie spotkałem. Spotkałem czwórkę innych. No dobra, to tutaj będzie już ciężej. Zarzucamy ci tak, spowolnionko i taka sama taktyka jak w poprzednim, poprzednich walkach. Fajnie by jeszcze morale siadły. Ale niestety nie tym razem. O kurde, antymagię zrzuciłeś. O ty gałganku. Antymagia? Takie zabawy.
dwadzieścia pięć. Dobra, dobij go, żeby nie tracić więcej. A, dobra. Sześciu tytanów straciliśmy, ale to niestety dało się uniknąć. Kolejny chyba idzie? Nie. A, bo ja sobie tutaj na skok zwiększyłem, żeby nie musieć na nich patrzeć, na ten ich ruch, na to ich skakanie cały czas. To było akurat irytujące. I mamy pełen. A, czyli on tak miał zasoby. Sobie generował to wszystko. Uuu, cztery zwiększa. Miodzio, to to sobie komuś oddamy. Tylko że nie zdążę, więc w następnej turze dopiero. Miałem się właśnie cofnąć do miasta i tutaj wrócić. Ale niestety nie zdążę, bo nie mam tyle many. Więc zrobimy to w kolejnej turze. pięćdziesięciu siedmiu. Ty strzelaj w nich, ty strzelaj tu. A ty strzelaj tu. No i dobra, i kolejna tura. Chyba se wpisz. Zakończę tę walkę. Ja tu nic nie tracę. Chociaż nie wiem, czy mam manę jeszcze na tyle. A, mam akurat. Prawdziwe wskrzeszenie. I pozamiatane. Plus jeden do ataku. To jest dziwne, bo ona jest czarodziejką. Czarodziej... I ona praktycznie w ogóle nie dostaje wiedzy. Tych awansów. To jest właśnie dziwne. Kapliczka. Wszystko pobudowane. Kończymy tu turę. I tak, ja chciałem się cofnąć. Może być Fiend. Quicksilver. Nie to. Eee, to, a tutaj. Fiend. Weź ode mnie to, bo tego nie potrzebuję. Tego też nie, tego też nie. Tego też nie. Tu. Biorę to wszystko. Ode mnie. Przyznam, że w tym podejściu mam, mam dużo mniej artefaktów przydatnych w walce. Tak to samo praktycznie morale dostaję tutaj. A one mi są akurat niepotrzebne. I wydaje mi się, że gdybyśmy nie zrobili tamtej misji z siódemką... Nie, siódemka to była... A nie, tak się jakbyśmy mieli ten, ten strój, dobra. Bo tak się zastanawiałem, czy jedna, czy byśmy nie ominęli jednej misji, czy byśmy przypadkiem tego stroju nie mieli. Przecież Sandro obijaliśmy jako ostatniego i on właśnie dał nam komplet. A, skaczam już tutaj.
Kolejny. O kurde, ile tych masz? Roxana. czterysta, trzysta. Ranlo. Mirini. O, jest ten Ibin znowu. No co, całą czwórkę wybijamy i przejmujemy stąd. I potem udamy się tamtą, w tamtym kierunku. Bo tutaj też wydaje się, aby mieli zamek. No to zaczniemy sobie od tej strony. Dobra, musi polecieć spowolnienie. Yy, ładuj tutaj. A, i nie chciałem tutaj. Chciałem w wampira już walnąć nimi, ale trudno. No i pomiń, nie musicie nawet tam walczyć. Łucznicy załatwią sprawę. Dobra, to tylko jeszcze błogosławieństwo na ciebie. Ty sobie strzelaj tu, ty strzelaj tu, ty strzelaj tu. Dobra, jeden leży. Został drugi. Uhuhu. Pięciuset. Nieźle. To to same, to same zaklęcie. Gdy pomijasz, ładujemy wszystko w Lisza. Dobra, możemy teraz zacząć ładować w wampira. Kolejna tura powinna pozwolić mi ubić wampira już. No tak. W tej turze to nie wiem, czy go z... dokończę. A w kolejnej już na sto procent. Nie jestem akurat pewny, czy oni dadzą radę zdjąć czterysta wampirów. O. Okej. Jednak dali. A, bo ja już nie mam many. Na walkę z nimi to by się mana przydała. Na odbicie. Nie powiem. Dałaby się. Ale damy sobie radę bez many. Nie są jacyś turbo mocni. Uderz tak.
Teraz będziesz miał ty ruch. Ty. I chyba smok jest szybszy niż... A nie, jednak nie jest. Jednak, jednak smok jest wolniejszy od trolla. Dobrze wiedzieć. I pytanie, czy jakieś, jak go pokonałem i nie mogłem wziąć tych artefaktów, czy one mu zostały? Tego akurat ciekaw. Jaka jest szansa się przekonać? Tylko tak. Jak to by cię tutaj porobić? A damy sobie tak. I tak, ty strzelaj tu. Ty strzelaj tu. Tak, tak. Omiń. Daj spowolnienie tutaj na mumię. Żeby przypadkiem nie, nie doczłapały do tytanów albo do trolli. Jednak nie ma tych artefaktów, ewentualnie nie miał ich więcej. Taka też jest szansa. Cztery błyskawic, święte zawołanie, okej. Nic takiego specjalnego to on tutaj nie miał. Odnawiam manę. O, tutaj kolejny gagatek pędzi. Hordą. No tak, tutaj teraz prota. Jesteś i ty. Jesteś i ty. No, tutaj się ustawmy. Jak dobrze kojarzę, duch jest szybszy od wampira. I fajnie. Dalej jesteś silniejszy ode mnie, czy już twoja siła podupadła? No, już jest słabszy. Też dalej nie spotkałem tego gagatka z czterystoma sześćdziesięcioma. czterysta sześćdziesiąt trzy smoków miał. Jego jeszcze nie spotkałem. Ale pewnie niedługo i on się pojawi. I to chyba już mogę wylecieć na spokojnie. I wy też dobijajcie ich tylko.
Okej. Spowolnienie, hipnoza. A w ogóle właśnie. Ile było stać na wszystkich? dwieście pięćdziesiąt. Tutaj wykupił wszystko. No, tutaj ma zaległości. Dobra, to my tutaj black. Black, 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 black. Kurczę, ile tych zamków tutaj jest. I tutaj oddamy turę. On nic więcej nie wskóra. Chodź tu, kolego. Eee, sześćdziesięciu. Szkoda mi many. Nawet nie wiem, czy się Feniks nie ubije, ale wolałbym nie ryzykować. No nie chcę mi się wskrzeszać Feniksów. A można to bez strat zrobić tytanami i magami. No dobra, to tutaj sobie teraz pozwiedzamy ten biom. Okej, jest, jest i zamek. O, i mam coś. Dolina Potępionych. A mogę zerknę sobie, co to, co to tutaj jest. Niziołek. I mamy jakiegoś gagatka. Zoma. Odnajdujesz ruiny prastarego miasta zamieszka-, zamieszkałego obecnie jedynie przez nieumarłych. Chcesz się przeszukać? Oczywiście, że chcę. Chęcią to zrobię. Może jakiś artefakt wpadnie. Jakiś fajny. Strzelaj tu. O, jak fajnie. Część z ocalałych liczy jest pod wrażeniem twojego zwycięstwa nad nimi i proponują się do ciebie przyłączyć za pewną cenę. A, czyli to jest miejsce, w którym można lisze rekrutować. Dobrze wiedzieć. Nawet nie wiedziałem. Wiem, to jest jakiś artefakt albo coś w tym stylu. dziesięć osiem. Ale bohater kiepski. Pomiń. I ty ich dobij. I został ostatni, który może jeszcze skakać. Gdzieś tam sobie właśnie użył tych wrót. Więc tutaj to trafił. Okej. Okay. Kurczę, pięć zamków, czyli tutaj będzie ostatni. I on tam raczej siedzi, więc my tam po prostu podreptajmy. Trójkę tu masz. Oksana, Ranlo, Ergon. Nie, czyli już go trafiłem. Tego z tą większą ilością smoków.
Nie jestem pewny, czy sto trzydzieści jeden zdejmę w jednej turze. Jednak tak. Dobra, tutaj nic więcej nie ma. Strasznie taki biedny biom. No co za... Tak powiem, łajza. Ale dobra. Nie, nie robi mi to różnicy. Armię to ty żadnej już nie masz. A wlatuj tam. Tak naprawdę z nimi, walcząc z tymi nekromantami, straciłem tylko sześciu tytanów na początku. O, pokaż miasto tutaj mieli. Szkoda, że ja wcześniej tego nie trafiłem. Dobra, wrota wymiarów. I kończymy zabawę. Odnoszę wrażenie, że on co tydzień dostawał chyba jakieś dodatkowe jednostki. Bo ma tego zdecydowanie za dużo. Nawet jak na jeden zamek. Ewentualnie miałem jakąś dużą armię startową. Po prostu do tego dokładał. Atakuj tak. Miodzio. Ty strzel tu. Ty tu. Ty tu. I mamy koniec scenariusza. Czerwony gracz zostaje zniszczony. Wróg został pobity, twoje wojska triumfują.
Potęga naszego wielkiego imperium przetrwała przez wieki dzięki mądrości imperatora oraz sile naszych szlachetnych bohaterów. Twierdzisz, że wicehrabia Krieger, twój dawny przyjaciel i towarzysz, nie zbuntował się z własnej woli, lecz znajdował się pod magicznym wpływem nekromantów? Możliwe, że tak było, ale mieszkańcy naszego kraju widzieli, jak zbiera armię przeciwko imperium. Czyn taki nie może ujść mu bezkarnie. Ty jednak możesz się cieszyć, gdyż imperator postanowił przekazać ci wszystkie ziemie i tytuły Kriegera jako zapłatę za dzielną służbę i posłuszeństwo. Taka jest cena lojalności.
A szkoda, że w tej kampanii nie było możliwości właśnie zdradzenia imperatora i przyłączenia się właśnie do nekromantów. Mamy krzyżowca.
No tutaj mi coś długo to zeszło. czterysta czterdzieści dwa. O dwa krót... Nie, o cztery, o pięćdziesiąt dwa szybciej niż kampanię Rolanda. O stówkę szybciej Archibalda. No dobra. W tym odcinku to było na tyle. Ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jeśli odcinek ci się spodobał, zostaw kciuka w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!